No dzień dobry, moi kochani. Dlaczego ja tak szybko idę? To jest pytanie dobre. A idę szybko dlatego, że postanowiłam dzisiaj rano, jak się obudziłam, że koniecznie muszę iść i dzisiaj nagrać Wam ten film o głogu. Bo wczoraj, jak byłam po południu z Dolarem jeszcze na spacerze, to zobaczyłam, że on już w zasadzie przekwita. A zależy mi na tym, żebyście jeszcze dorwali te kwiatki i mogli sobie z nich korzystać. Więc idę szybko, zadyszkę już prawie mam, ale chcę poszukać jakiś ładny okaz, żeby Wam wszystko o nim opowiedzieć i żebyście mogli iść na głogowe łowy. No, to do zobaczenia za sekundkę. O, tu rośnie takie cudo, ale przecież ja przez te chaszcze się do niego nie dogramolę. To wy sobie tylko popodziwiajcie przez chwilę, a ja idę i już rozglądam się dalej. Dobra, znalazłam piękny okaz, tam jest z tyłu. On nie jest za duży, ale tutaj przy mnie jest taki niewielki, ale jak będę Wam opowiadać o głogu, to będzie doskonale wszystko widać. Więc zapraszam do oglądania naszego filmu o głogu. Słuchajcie, kochani, więc głóg, po łacinie Crataegus, to jest rodzina roślin różowatych. I on bardzo często, zadajecie mi pytania, czy głóg to jest dzika róża? Nie, głóg to nie jest dzika róża. Te różnice są dosyć istotne. Ja nakręciłam film o dzikiej róży i tam te różnice pokazuję na podstawie listków, owoców i tłumaczę to dosyć chyba jasno, więc proszę zerknijcie sobie tam. A my dzisiaj zajmiemy się właśnie głogiem. I nakręciłam ten film teraz właśnie, kiedy głóg kwitnie, ma w maju, w czerwcu, a nie wtedy, kiedy już ma owoce od sierpnia do października, ponieważ już jak Wam wspomniałam w poprzednim filmie o lilaku, my nie koncentrujemy się na kwiatkach, które można zbierać, tylko czekamy na owoce. A przecież, moi drodzy, kwiaty mają o wiele silniejsze działanie niż owoce czasami. W przypadku głogu to jest dwukrotnie silniejsze działanie kwiatów niż owoców. I dlatego właśnie proszę Was, abyście poszli sobie i pozbierali kwiatki. A teraz Wam opowiem wszystko dokładnie o tym naszym bohaterze. Głóg jest rodzajem roślin, które obejmuje Oficjalnie się mówi 250 gatunków, a nieoficjalnie nawet botanicy doliczają się 1000. Są też różne krzyżówki, jak wiecie, rośliny uwielbiają się krzyżować ze sobą, więc być może to do tego 1000 dochodzi. I on upodobał sobie szczególnie sferę klimatu umiarkowanego półkuli północnej, a już najbardziej Amerykę Północną, gdzie rośnie prawie 170 gatunków głogu. W Europie rośnie 21 gatunków głogu, natomiast u nas w Polsce 3. Jest to głóg jednoszyjkowy, Crataegus monogyna, głóg dwuszyjkowy, Crataegus laevigata i odgiętodziałkowy, Rhytidophila. Tu mamy jaki? Zaraz będziecie też to wiedzieć. Ja Wam te różnice za chwilę przedstawię razem z dolarkiem. Natomiast teraz jeszcze Wam powiem, gdzie on rośnie. On rośnie właśnie, jak widzicie tutaj. W zaroślach, w lasach, przy drogach. Mamy go często w ogrodach. On stosowany jest nierzadko na żywopłoty. Robimy sobie z niego żywopłoty ze względu na to, że ma ciernie i ma taki gęsty pokrój i dla zwierząt jest prawie nie do sforsowania. Jeżeli taki żywopłot z głogu sobie postawimy, to on lepiej chroni czasami niż zwykły płot. Tam jest za mną jeszcze inny głóg. Tu jest ten nasz. W Polsce w zależności od regionu on się różnie nazywa. Dolarek, chodź! Nazywa się zajęcze gruszki, ptosi chleb, albo <laughs> moja ulubiona nazwa to jest kolidupa. Głóg może być w postaci krzewów, takich na początku, jak tutaj mamy, albo tak jak widzieliście, o, tu on jest, w postaci większych drzew, dorastających nawet do 10 metrów. Zobaczcie, takie wielkie jest drzewo. I teraz ja Wam zbliżę Was na głóg i wszystko Wam opowiem. Dolarek mnie woła. Dolciu, chodź tutaj, bo ja muszę nakręcić film dla naszych widzów. Już, dalej, dalej. Opowiem Wam teraz wszystko o głogu. Jeszcze zanim przejdziemy do charakterystyki, to muszę Wam wspomnieć, że głóg wykorzystywany był od zawsze nie tylko jako roślina lecznicza o silnych właściwościach i to nie tylko dla naszego układu krążenia, jak się zwykło o nim mówić, ale w innych różnych schorzeniach również. Natomiast nie tylko jako roślina lecznicza, lecz również jako roślina użytkowa, bo trzeba Wam wiedzieć... Nie żal się, Dolciu, zaraz pójdziemy, tylko nakręcimy film.
Trzeba Wam wiedzieć, że drewno głogu jest jednym z w ogóle z najtwardszych w przyrodzie i dawniej używano go do wytwarzania przedmiotów użytkowych, takich jak na przykład narzędzia, trzonki od siekier, takich jak elementy kół i różnych innych, w których potrzebne było drewno i to drewno mocne i solidne. No dobrze, to zaczynamy od liści. Liście głogu są skrętoległe. Mówiłam Wam w filmie o wiązówce błotnej, chyba tłumaczyłam, co to znaczy naprzeciwległe, nakrzyżległe, okólnikowe i skrętoległe. Skrętoległe polegają na tym, że z gałązki wyrastają raz z jednej strony, raz z drugiej strony, raz z jednej strony, raz z drugiej strony właśnie takie liście. Widzicie? To one nie są, o, na przykład tutaj też. One nie są, widzicie, o. Nie jest tak, no muszę znaleźć jakąś taką gałązkę, żebyście widzieli dokładnie. O, może tutaj. Patrzcie. Z jednej strony, z drugiej strony, z jednej strony po jednym. Może tu najlepiej. Nie jest tak, że wyrastają na przeciwlegle, czyli tu i z drugiej strony tutaj. Nie jest tak, że wyrastają na krzyż, czyli tutaj w jedną i w drugą stronę dwa i potem jakby prostopadle do nich dwa. Nie jest tak jak w przytuli, że jest jeden punkt, z którego odchodzą listki dookoła, tylko on ma te listki skrętoległe. Czyli raz jeden, o proszę tutaj w takim małym. I tu jeszcze są takie przylistki w młodych, widzicie? Przylistki. U nasady, tutaj. No dalej, dalej, o. I teraz jest jeden, drugi, jeden, drugi. Raz z jednej, raz z drugiej strony i one takie w takie kółko tak skręcają. Więc tak właśnie wyglądają liście. Tu jest chyba najlepszy przykład. One jeszcze mają na łodydze właśnie te ciernie, o których wspomniałam, że stanowią barierę nie do sforsowania, jeśli głóg jest żywopłotem. A tutaj w naturalnym środowisku on się po prostu chroni przed różnymi napastnikami. O, tutaj jest taki cierń wyraźny. O. A, takiego głogu to nikt nie ruszy. Widzicie? Tak on wygląda. I teraz te listki jakie są? Są ogonkowe, gdyż listek zaczyna się ogonkiem, a nie wyrasta bezpośrednio z łodygi. Są jajowate i są klapowe, czyli mają te właśnie takie klapy. Ciach, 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 ciach. I w zależności od gatunku to jest od 3 do 7 tych klap.
I tutaj teraz zaczyna się podstawowa różnica między głogiem jednoszyjkowym a dwuszyjkowym. Zobaczcie na obrazek. Widzicie, po prawej stronie macie klapy, ale głogu jednoszyjkowego, czyli one są takie wcięte do samej żyłki tutaj, prawie listka. Natomiast po lewej stronie jest dwuszyjkowy i ten listek jest bardziej lity, tylko na górze ma takie wcięcia. Słuchajcie, popatrzcie, ciekawa sprawa. Znalazłam ten głóg dwuszyjkowy. Zobaczcie, tu jeszcze bardziej widać. O, Listek tak jak z tamtego zdjęcia, prawda? Właśnie. I teraz zobaczcie, ten dwuszyjkowy, on z moich tutaj obserwacji wynika, że on już przekwitł. Przekwitł o wiele wcześniej niż jednoszyjkowy. Przynajmniej w tym lesie, gdzie one są koło siebie, bo zaraz Wam pokażę ten jednoszyjkowy. O, a tu widzicie? Jednoszyjkowy i jeszcze cały w kwiatkach, chociaż rośnie nieopodal. Ale zobaczcie, listki. A? I kwiatki. Teraz przejdziemy do kwiatków. Kwiatki są białe, rzadziej kremowe albo takie różowawe. Zebrane są w baldachogrona. Widzicie? Tutaj takie o, jedno baldachogrono, drugie, tutaj takie, czyli takie kępki. O, tu dobrze to widać. I są pięciopłatkowe. Proszę bardzo, zobaczcie na kwiatek. Liczymy. 1, 2, 3, 4, 5. Pięciopłatkowe. I teraz jednoszyjkowy od dwuszyjkowego różni się tym, że jednoszyjkowy, jak sama nazwa wskazuje, ma jedną szyjkę słupka kwiatkowego i potem jedną pestkę w owocu, a dwuszyjkowy ma dwie. Ja to widzę tutaj. Tu jest ta, widzicie, tu jest ta pesteczka i jest jedna szyjka. Ale za chwilę spróbuję zrobić zdjęcie i je tak przybliżyć i Wam tutaj zamieścić, żebyście dokładnie widzieli, o co chodzi z tą jedną szyjką i jedną pesteczką. Poczekajcie. O, widzicie? To jest zdjęcie. Tutaj zaznaczyłam na zdjęciu szyjkę i na górze widzicie tę pestkę, która jest.
Wszystko jasne teraz, co? To jest właśnie jednoszyjkowy, dlatego nazywa się jednoszyjkowy. Dwuszyjkowy ma dwie szyjki i dwie pesteczki. No a owoce głogu to już wiecie, jak potem wyglądają. Są takie koliste lub jajowate, nie za duże, mają do 2 cm. Róża ma większe owoce od głogu. Głóg takich nie ma i ma taki w kolorze ciemno czerwonym, czy nawet takim bordowym swoje owoce. A teraz Wam powiem, w jakie związki bogaty jest głóg, bo tych związków jest naprawdę dużo. Są to przede wszystkim flawonoidy i tych zawiera głóg sporo, ale także katechiny, fenolokwasy, saponiny, garbniki, witamina A, witamina C, witamina P, witaminy z grupy B, a także żelazo, wapń i fosfor. Głóg no jest urokliwy, naprawdę. Stosowany był i jest przez nas w zasadzie w szeroko pojętych chorobach układu krążenia przede wszystkim, takich jak w chorobie wieńcowej, w niemiarowości serca, w dusznicy bolesnej, w nadciśnieniu, w zaburzeniach krążenia, w miażdżycy. Możemy go stosować w stanach po zawale mięśnia sercowego, bo ma właściwości rozkurczające te nasze naczynia wieńcowe. W arytmii serca działa kardioprotekcyjnie, czyli po prostu chroni nasze serce. No i przeciwmiażdżycowo, wzmacnia naczynia krwionośne. Za to odpowiedzialne są flawonoidy, jak wiecie. Obniża ciśnienie. Warto też wspomnieć, słuchajcie, że w tych chorobach serca głóg działa podobnie jak naparstnica purpurowa, która jednak ze względu na zawartość niebezpiecznych glikozydów, no taka trzeba uważać z jej stosowaniem i dawkowaniem. A głóg działa łagodniej i przez to jest bardziej bezpieczny. Ale głóg działa na nas też uspokajająco. Działa w chorobach skórnych, w chorobach metabolicznych, układu pokarmowego, układu moczowego, bo poprawia nam trawienie, działa rozkurczowo. Możemy go stosować w hiperlipemii, czyli wtedy, kiedy mamy podwyższone stężenie lipidów, czyli tłuszczów we krwi. A to podwyższone stężenie tłuszczów wiąże się potem z nadciśnieniem i może doprowadzić do szeregu groźnych następstw. Stosujemy go w cukrzycy, stosujemy go w otyłości.
Ponadto flawonoidy, a głównie znana już nam kwercetyna i fenole, które są w głogu zawarte, hamują stany zapalne i walczą, moi drodzy, z naszymi alergiami, łagodząc ich objawy. Głóg możemy również stosować w okresie przekwitania i wtedy on będzie łagodził objawy okresu przekwitania, na przykład takie jak wybuchy gorąca, które mamy, więc zażywajmy go również wtedy. A teraz idąc i szukając może następnych głogów, opowiem Wam, jak możemy ten głóg stosować. No oczywiście możemy sobie go pozbierać, dużo go tu jest, piękny. Możemy go sobie pozbierać, ususzyć i potem mieć na jesień, na zimę, kiedy będziemy sobie z niego robić herbatki. Możemy ze świeżych kwiatów zrobić sobie napar, to znaczy jedną łyżkę kwiatów zalewamy szklanką wrzątku, przykrywamy, czekamy 20 minut i sobie potem możemy podzielić to na dwie porcyjki, dosłodzić miodem, tylko nie jak jest gorąca, pamiętajcie, bo wtedy miód traci właściwości, i popijać w czasie dnia. Możemy zrobić też, gdzie jesteś? O tu. Możemy też zrobić odwar, czyli zalewamy gorącą wodą, potem trochę jeszcze pogotujmy, odstawmy i też mamy taki napój, którym możemy się raczyć. O tym, jak zrobić odwar, napar, czym one się różnią, to wiecie się z mojego filmu, który Wam tutaj podlinkuję. A ja Wam powiem jeszcze, co innego można zrobić z głogu. Z kwiatów głogu możemy zrobić intrakt. Pamiętajcie, że zasada jest taka i ja ją stosuję, że ze świeżych ziół robimy intrakt, a z suszonych robimy nalewkę. To po prostu pozwala nam uzyskać jak najwięcej aktywnych składników, które są w roślinach. Te sposoby właśnie, żeby robić ze świeżych intrakt, czyli o tym też się dowiecie z filmu, który tutaj Wam podlinkuję, co to jest intrakt, co to jest nalewka, ale powiem Wam, intrakt to jest zalanie ziół gorącym spirytusem, a nalewka to jest zalewanie no, takim ciepłym albo w temperaturze pokojowym, zalewanie ziół też spirytusem, ale w innej temperaturze. I teraz róbmy intrakt z kwiatów głogu. Weźmy 100 gram kwiatów głogu i 500 ml spirytusu. Zalejmy, odstawmy na minimum 2 tygodnie, ale zawsze lepiej jak postoją dłużej, to wtedy więcej tych składników przejdzie do naszego intraktu. Odcedźmy, a potem stosujmy Przez 2 do 3 miesiące po 1 do 2 łyżek dziennie. I zróbmy sobie taką kurację z kwiatów głogu. Na pewno nam bardzo pomoże i będziemy wtedy jeszcze zdrowsi, jeszcze silniejsi, jeszcze szczęśliwsi. Pamiętacie, jak na końcu filmu o lilaku opowiadałam Wam, że te kwiatki możemy dodawać do sałatek. Nie tylko, żeby zdobiły naszą sałatkę, ale żeby ubogacały ją w wartości odżywcze. I lilak można dodać, kwiaty głogu, proszę bardzo, dodajcie do sałatek i tę czeremchę, która ma taki trochę gorzkawy posmak, ale potem w drugiej nucie jest migdałowa, bo to już są zalążki pesteczek, które potem w czeremsze są duże, a które zawierają amygdalinę. I ten smak migdałowy jest już w kwiatach wyczuwalny. Ważne jest też to, że głóg jest w stosowaniu bezpieczny. Oczywiście, jak Wam zawsze mówię, jeżeli ktoś ma jakieś dolegliwości, to proszę konsultujcie ze swoim lekarzem, żebyście sobie nie zaszkodzili, głównie ze względu na to, że zioła mają działanie silne, a jak bierzecie jakieś inne lekarstwa, to często wchodzą w interakcję z tymi lekami, więc konsultujcie z lekarzem, ale głóg jest bezpieczny i polecam Wam stosowanie go, bo na pewno wyjdzie Wam to na zdrowie. Kochani, dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. Mam nadzieję, że wybaczycie mi, że to tak na szybko zrobiłam, ale chyba ładnie wyszło, co? No i trzymajcie się zdrowo i do następnego razu, bo następne spotkanie będzie już na pewno z czosnaczkiem. No, to pa, pa, moje ziółka kochane, pa, pa!